Hej, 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 z tej strony MiqT, witam was w kolejnym odcinku o czołgach. Nie wiem, jak wam minął weekend, ale ja spędziłem go z naszymi kochanymi PKP i mam już dosyć. Co za żałosna instytucja, ale nieważne, wróćmy do zabawy. Dzisiaj mam dla was bitwę na Lorraine 40 t. Luri na Lorce tak zwanej. Swoje umiejętności na tym czołgu pokazał mi się Prorok 500, który jest moim dobrym znajomym z klanu DPA, tylko że z jedynki. Lorka, sama Lorka jest dosyć ciekawym i nieciekawym czołgiem, gdyż w porównaniu z poprzednimi medami, jak widzicie, jest ogromna. Jej wymiary są naprawdę duże, gabaryty także. Ma bardzo fajne działko, 100 mm, średnie uszkodzenie 300, na penetracji 232, na goldzie tak zwanym penetracja wzrasta do 263, no i hajki to już jest 400 na 50. Jak widzicie, Prorok nie wozi hajków, wozi tylko przeciwpancerne i podkalibrowe. Loreczka jest bardzo szybka, 60 km na godzinę wystarcza, żeby się przemieścić z jednego końca mapy na drugi. No oczywiście już nie wspominam o pancerzu, którego praktycznie nie ma. Niecałe 50 mm, 40 mm z przodu, 40 z boku i 25 z tyłu, 45 z przodu, 30, 20 jeśli chodzi o wieżyczkę. No tak jak widzicie, ten pancerz jest pomijalny, niektóre drugie, trzecie tiery mają podobny, więc szkoda gadać. No ale wiadomo, Loreczka to jest czołg sytuacyjny. Ma wspomagać z daleka, ewentualnie dobijać cele, jak każdy francuski, jak każda francuska maszyna z magazynkiem. Oczywiście Prorok pojechał od razu na wzgórze jako medzik i bardzo fajna decyzja. To ta wzgórze powinno być przejęte przez medy i lighty. Ciężkie czołgi nie mają się tu pchać. Ich miejsce jest na środku oraz ewentualnie prawą stroną, lewą stroną dołem. Tam jest główna linia frontu. Więc nie pchajcie się tutaj ciężkimi czołgami na miłość boską, bo normalnie jak widzę, jak tak ludzie jeżdżą, to mnie szlak trafia. Prorok sobie wyczaił tutaj fywy, próbuje go trafić, niestety zbytnio się zabujał, więc nie miał czystego strzału. Już 3 pociski na 6 wystrzelił, więc niedługo będzie czeka go ładowanie. Fywy się znowu pojawia, dostaje strzał od proroka w gąski niestety, za 0. Na razie prorok nie ma przestrzału, znowu się świeci. Artyleria, jak się skupi, może tutaj trafić. Niestety w tej chwili prorok zostaje sam, gdyż medy i lighty po prawej stronie w wąwoziku padły.
O właśnie, mowa o arcie. Trafiła proroka, zdjęła mu gąskę, ten szybko je naprawia i ucieka, żeby nie być łatwym celem dla medów, które mogą go łatwo teraz zjeść. Taktyczne wycofanie. Ochrona za wydmą, żeby nie być łatwym celem. Przeładowanie. Znowu się prorok zaświecił, tym razem pewnie od tego fywy. Więc trzeba uciekać, trzeba uciekać, żeby artyleria nie miała fajnego strzału na nas niestety, bo czasami takie fartowne wystrzały z SPG potrafią trafić. Więcej w tym farta oczywiście niż celowania, ale cóż. Prorok tutaj ponagla kolegów, żeby ruszyli się wreszcie, bo faktycznie skupili się w jedną kupę i siedzą tak. No wiadomo, że w kupie siła, bo kupy nikt nie rusza, ale no cóż, no to jest gra zespołowa, tutaj trzeba działać. Lewa strona praktycznie pusta, E75 wycofuje się, został sam Isek 7, który jeszcze jest na full HP, ale zobaczymy, na ile starczy mu tego życia. Nie wiem, czy sam wytrzyma cały środek, na razie broni się dzielnie. Jednego lighta, jednego meda już ukrócił. Żydko wrócił do garażu pan w TP41. Na razie IS-7, on ma przeciwko sobie 4 czołgi, z czego 2 z przodu i 2 z boku, więc mogą go niebezpiecznie w kleszcze złapać. Kółko wzajemnej adoracji cały czas siedzi na K2, K3. No czemu się ruszyć? Mają tylko jednego E75, no szkoda, żeby wyjechać, bo jeszcze któryś z nas dostanie bułę, a nie wiadomo który, tak? Jak to było z tymi murzynami i jednym konwojem. E75 bokiem do proroka, to niestety no dwa strzały i dwa dingi, te działo jest bardzo, bardzo kapryśne w tych lorkach i tych HMX-ach, no niestety. Jak to z magazynkami, zresztą no, wiecie, jak to jest z magazynkami, że jak macie 6 pocisków, to zawsze jeden na pierwszy zawsze idzie w kalafior albo ostatni. I to nigdy nie ma tak, <clears throat> że traficie całość. Teraz się prorok fartownie wyświetlił tuż za budynkiem, jakby stał troszeczkę bliżej, bym mógł dostać od tych TD-ków, które stoją na górce. O ile te nie są skupione na jakichś innych czołgach. Delikatnie podjechanie, wycelowanie w te TD-ki i T-154 schodzi, został Protek, który dostaje teraz baty od proroka. Jeszcze jeden strzał może się uda wcisnąć. No nie wiadomo, czy to weszło. Prawdopodobnie nie, gdyż prorok ma tylko... <laughs> Prototyp ma słabe tylko policzki tak naprawdę tej wieżyczki, a tak to trzeba go z boku odjeżdżać. Chłopaki na K2 nadal nie myślą, żeby się ruszyć. Tutaj prorok delikatnie im sugeruje, żeby się... Proszę was panowie, ruszcie się i pomóżcie mi. Bo tak to nie ma sensu. T69 się wycofało, zostało tylko E4 i z trzeci. Pojawił się RHM, który może być problemem dla proroka z jego pancerzem. Wiadomo, tutaj jeśli prorok będzie jechał tą lorką, to nawet żwir spod gąsienic może go uszkodzić. Podjechanie do prototypa, wcelowanie. Niestety strzał poszedł gdzieś w powietrze.
Powodowało to, że się zaświecił. Teraz celowanie w E75. To strzeliło. Więc prorok ma chwilę czasu, żeby przycelować, ale nie ma jak wyjechać. Jeśli podjedzie bliżej E75, to prawdopodobnie szybko zejdzie. Jest i prototyp. <clears throat> Tiger drugi. Fywy ciągle drażni naszego Iska, który cały czas jeszcze się trzyma dzielnie. Tutaj strzały w domek. Schodzi prototyp. Pojawia się Leopard, ptaszek. Parę strzałów w ciemno niestety. No tutaj trzeba te pociski oszczędzać, bo niestety one sieje z nimi, te działo sieje jak szatan, miota nim jak szatan. Niestety, więc trzeba uważać, jak się celuje i trzeba dobrze celować. A to nie zawsze też się udaje, nawet jeśli jest w pełni celowane. Trafić cel. Przeładowanie. Prorok znowu zmienia pozycję. To jest plus tego czołgu. On jest bardzo mobilny, można szybko zmieniać flanki w razie potrzeby. Nie ma sensu stać w miejscu, skoro można wspomóc jedną i drugą flankę w dosyć szybkim rushu, szybkim ruchu. Prorok wraca na swoją poprzednią pozycję, podejrzewam, wspomóc tego T69 i Isa, który bardzo fajnie sobie radzi. Jak na pomidorka, nieźle tam trzyma tą flankę. Więc jak widać, każdy ma swój mecz życia. To będzie chyba mecz tego Isa. Oby i nie, mam nadzieję. No, oczywiście nikomu tutaj nie ujmuję, wiadomo, że statystyki się od czegoś biorą, ale też nie zawsze są tymi liczbami, które można określić gracza. Pamiętajcie, liczby nie grają, jak to powiedział mój jeden dobry znajomy z Pazurek. Ja się trzymam jego zdania. Liczby nie grają. Ważne jest zachowanie i gracz. Teraz prorok próbuje pokazać, że będzie wspierał tego IS-7 oraz T69. Pojawił się Fywy, który wyjechał dosyć, dosyć śmiało. Te losowania są dosyć niskie. Tutaj teraz nietrafienie. Strzał w przód, znowu niskie losowanie. No nie wiem czemu gra tak traktuje proroka. To można naprawdę zniechęcić. No i niestety nasza obrona pada pod naporem artylerii. Pojawia się Tiger drugi oraz Fywy, które tam ciągle krążyło. Tiger boczkiem bierze niestety znowu spojrzał na proroka, ten strzelił mu za zero, prawdopodobnie wiażmo działa. Wycofanie i przeładowanie. No i oczywiście stara taktyka, zniknięcie z radaru, zmiana pozycji, póki jeszcze nie wiedzą, gdzie stoję. Szybki rush, czy może nie rush, szybkie uciekanie z widoku. Okrążenie. Tutaj jest prośba do artylerii, żeby trochę pomogła. Przeładowanie na tym czołgu jest dosyć długie, więc może trochę zająć.
Jak to w tych magazynkach bywa, tak? Macie parę pocisków po parę sekund, ale potem musicie długo przeładowywać i jesteście bezbronni. Dlatego nie lubię grać magazynkami. Ja nie lubię być w takiej sytuacji, że nie mam czym strzelać. Przynajmniej ten parę sekund bym mogę poświęcić, żeby móc cokolwiek zdziałać, ale nie aż tak. Jest i Tiger drugi boczkiem. Pierwszy strzał znowu poniżej średniej, no szkoda. Drugi strzał, no już teraz troszeczkę lepiej. No i chyba za późno proroka zauważył. Prorok, a to jednak kolega z drużyny zdejmuje tego Tigera. No nie ma to jak panie Bartek, Sniki, nie kradniemy fragów, nie wolno. Nie wolno, nie wolno. Tutaj się liczy każdy strzał. Tym bardziej, że strzelając w czołg, który właśnie doi jakiś magazynek, pozbawiacie tego magazynka zdolności bojowych. Bo jeżeli on cały magazynek zmarnuje w jeden czołg, a wy go dobijecie w tym samym czasie, kiedy on strzeli tą jedną kulkę, to ten magazynek jest o jedną kulkę w plecy, tak, i musi ją ładować. Więc pamiętajcie o tym, nie bądźcie samolubni i wspierajcie graczy w magazynkach. TFW ciągle nie daje spokoju na środku. Prorok postanowi chyba zaraz po niego pojechać. No 348 to na dwa strzały, więc może zaryzykować. Gorzej nie wiadomo, gdzie stoi jak Tiger, więc jeśli stoi gdzieś tam z tyłu, prorok może niezłą bułę złapać, ale nieważne, delikatne podjechanie. Próba wyświecenia tego fywy. No, myśli, że jest sprytny. No tutaj <laughs> płacz tego naszego. Ładne trafienie, naprawdę fartowne i to z bardzo dużym losowaniem. Został na 19 HP, więc teraz prorok musi tylko schować się przed artylerią i szybko ruszyć na tego fywy. Mam nadzieję, że arta zaraz strzeli. Na razie, jak widzicie na mapce, jest pas, żadna strona się nie chce ruszyć do przodu. Dwa Tigery u nas stoją w bazie, jeden ciężki czołg oraz Tedek stoją na dole. Boją się ruszyć na tego E75 i na tego RHM-a. Jest i Fywy. Medic brytyjski. Prorok delikatnie podjeżdża, liczy, że ten się wychyli zbytnio. Ale chyba nie ma, właśnie nie ma co czekać. Szybki podjazd, raszujemy gościa, zdejmujemy od razu. Ładny, piękny strzał. Tu nawet ding od tego Fywy. No, prorok stał pod takim kątem, że ten pocisk mógł się ześliznąć po tym przednim pancerzu tej lorki. Ona jednak ma ten kącik troszeczkę większy niż normalne czołgi. Tutaj widzicie, ile trwa przeładowanie tej lorki, niecałe 40 sekund. Podejrzewam, że tutaj prorok ma oczywiście wyrobioną załogę, dlatego ten czas jest taki, a nie inny.
Bitwa dosyć długa, zostało 3,5 minuty do końca. RHM oraz Jak Tiger są na dole, więc Prorok może śmiało ruszyć do przodu. Tam go spotka jedynie WZ oraz GWS-100, którego może zaraz łatwo zbić. Tego trzeba się przeładować, nie ma co wyjeżdżać na pustym magazynku. Pamiętajcie, to nie jest fajna rzecz, jeśli wyjdziecie ciągle się przeładowując. Nie liczę na to, a wyjadę, może mnie nie zobaczą, w czasie się zdążę przeładować i szybko dojadę. Tak nigdy nie róbcie, bo to się często kończy tym, że wyjedziecie, dostajecie parę buła, nie macie czym odpowiedzieć. Lepiej poczekać te parę sekund, doładować się i wtedy dopiero ruszyć z pełnym magazynkiem, jak to właśnie zrobił teraz Prorok. Szybki rush przez wzgórza, przez wydmy. Zaświecił się, więc pewnie tam gdzieś stoi ta WZ albo jak GWS 100. Prawdopodobnie ta WZ, która pewnie jest AFK, podejrzewam, dlatego go świeci ładnie. No dokładnie, WZ stoi boczkiem. I teraz zobaczcie, to zachowanie jest esencją gry, jeśli chodzi o World of Tanks. Prorok podjeżdża do tej WZ-ki, wie, że jest AFK, więc nic mu nie zrobi, ale cały czas ma świadomość, że ta WZ go świeci. Więc pierwsze, co musi zrobić, znaleźć artę i ją rozwalić, bo jakby stanął teraz i strzelał w tą WZ-kę, mógłby właśnie być zdjęty przez artę. Tego bardzo fajne zachowanie tutaj GG wielkie dla proroka, widać kunszt gracza, doświadczenie. Jeszcze jeden strzał, mam nadzieję, że zejdzie. Dokładnie dwa fragi w ciągu paru sekund. Został tylko E75 i RHM, który tam tańczy z naszą E4. Tiger drugi postanowił podjechać troszeczkę bliżej, żeby tego E75 wyświetlić, który się pojawił już przy naszej bazie. Zobaczył chyba, że prorok tam buszuje. Niestety prorok jest na przeładowaniu, jeszcze ponad połowa czasu. Na szczęście te E75 dostaje buły z tyłu od Tigera. Prorok teraz stara się to E75 wyświetlić właśnie, żeby Tiger miał strzał i podejrzewam, że teraz Tiger zakończy walkę. Dokładnie, Bartek Sniki. No tym razem pomógł jakoś w miarę. Niestety nasza E4 pada, oczywiście Noob Tiger help, jaki help, jak ty stałeś cały czas gościu, cały czas w jednym miejscu, co ty chcesz helpować, tutaj mi po pomoc prosisz, byś się wstydził gościu, jakby to moja babcia powiedziała. Młodzieńcze. Dobra, tutaj <laughs> prorok prosi Artę, żeby zabiła tego RHM-a. No, zobaczymy, czy będzie miała przestrzał. Prorok ma tylko 9 pocisków PP jeszcze mu zostało, więc spokojnie, widać ten magazynek starczy na, jeśli gra się zachowawczo i spokojnie, to te magazynki spokojnie wystarczają na całą bitwę. Jeżeli się pakuje w ślepo, co jest najgłupszą rzeczą, jaką można zrobić grając magazynkiem, no to niestety potem możemy tylko jeździć i spotować, ewentualnie denerwować graczy, świecąc ich bez pocisków. Teraz prorok stara się tego RHM wyświetlić. Te nowe TDK niemieckie mają bardzo fajny kamuflaż, strzał i koniec meczu. Prorok zdejmuje ostatniego wroga. Zobaczmy, Jak to się przekłada na wyniki liczbowe. Uff, po długiej bitwie wreszcie mamy wyniki końcowe. Prorok zdobył masterkę. Niestety gra nie nagrodziła go żadnym innym medalem, a szkoda. Na brutto 76 tysięcy kredytów, jeśli chodzi o expa 2122, więc bardzo fajny wyniczek. Zobaczcie, ile ma uszkodzonych czołgów, ile rozwalonych. Tutaj przynajmniej nie wiem, czemu nie wpadło wsparcie. Moim zdaniem się należało. Podejrzewam, że ktoś inny miał tego więcej niestety. Przechodząc na szczegółowe wyniki, 1415 expa na czysto. Bardzo fajny wynik jak na Medzika. 5 ubitych przeciwników. Jakby jeszcze był ten jeden frag, którego zabrał mu ten Tiger drugi, to byłby wtedy przynajmniej Top Gun. No ale wiadomo, powiedzmy, że jest ten Top Gun, tak, bo to było po prostu bezczelne złodziejstwo fragu. 4500 damage'a, jak na magazynek. Mogło być lepiej, ale jest naprawdę dobrze. Zauważcie, że jak mówiłem, to działo sieje jak niemiłosiernie, nieważne gdzie się celuje, ten pocisk może potrafi polecieć naprawdę z. Prorok wystrzelił 28 razy, trafił 22, dlatego zabrakło troszeczkę do snajpera. Jakby te wszystkie pociski powchodziły w te cele, to snajper byłby murowany. Sam odbił 630, dostał tylko dwa razy. Zobaczcie, jak fajnie w tego jeden dink i jedno splash tak naprawdę. Na 340 tysięcy i szatańskie 666 kredytów, więc bitwa się zwróciła jak na dziewiątkę. Bardzo fajny zarobek, nawet bez premium by był dobry zarobek, więc nie ma źle, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki, Prorok, za bitwę. Mam jeszcze parę twoich wspaniałych wyczynów w rękawie, więc niedługo będę nimi sypał. A wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.